Tam bardzo ciekawa maszyna do sprzedania. John Deere osiem trzy dwadzieścia, dwa tysiące piąty rok, dwieście siedemdziesiąt pięć koni moc maksymalna, osiem tysięcy sto pięćdziesiąt centymetrów silnik, jedenaście ton udźwig podnośnika, dziewięć ton wagi, plus obciążniki. Z przodu opony sześćset siedemdziesiąt na trzydzieści, mamy dziewięćdziesiąt procent bieżnika, przygotowany pod nawigację, Green Star Ready. Z tyłu siedemset dziesięć, siedemdziesiąt czterdzieści dwa. Tu mamy jakieś tam siedemdziesiąt procent, co najmniej osiemdziesiąt procent. Tu mamy zupełnie nowy zaczep, listwa, górny przesuwny, śrubę rzymską, pneumatyka dwuobwodowa, wyjście isobus, trzy pary wyjść, P H R na błotnikach, przednie obciążniki, fotel pasażera, ładny Grammer, fotel operatora, fotel operatora Grammer. Hmm? Nie wiem, Marcina się tutaj. Skrzynia PowerShift, najlepsza w tych modelach. Pa strzała, klima, radio J V C, wałek, podnośnik, elektrozawory. Ojej, popsułem popielniczkę. Jeździ bardzo dobrze, bez żadnych problemów. Wszystkie półbiegi działają.
Potężna maszyna to jest, dwieście siedemdziesiąt pięć koni. Tu mamy jeszcze instrukcję obsługi. Specyfika, zobaczcie, elegancka cała. Nigdzie nie potarta. Solidna maszyna, naprawdę to jest... Jest czym pociągnąć maszyny. Prosta, bezawaryjna. Duża, ciężka. Półbiegi. Zobaczcie, jak płynnie zmienia. Bez żadnego problemu. Ledwo czuć zmianę. Idealnie zmienia. Zapraszam do oglądania, testowania i do zakupu. Pozdrawiam.